Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. Witam Was w naszej walentynkowej dostawie. Dzisiaj będziemy mieli dużo roślin związanych właśnie z walentynkami i kolorystycznie, i kwitnąco, ale także parę propozycji właśnie takich roślin na walentynki w formie prezentu. Trzymam tutaj jedną taką z roślin, która właśnie jest bardzo fajnym prezentem na walentynki. Jak widzicie, ma trzy pąki. Jest to Medinilla Flamenco, która pięknie kwitnie w mniejszym rozmiarze, ale za to mamy aż trzy wielkie tutaj kwiaty, jeżeli chodzi o tą roślinkę. I ta roślinka będzie do rozdania wśród Was, którzy odpowiedzą na nasze pytanie, a odpowiedź zostawią w komentarzu pod filmem. Pytanie oczywiście związane jest z Dniem Walentynek i brzmi, jaka roślina kojarzy się Wam z walentynkami. Tym razem wyniki będą w niedzielę o godzinie 21, tak abyśmy w poniedziałek mogli wysłać prezent i ktoś we wtorek na walentynki od nas z Zielonego Pokoju otrzyma właśnie Medinillę. A ja pokażę Wam jeszcze, co mamy w naszej dostawie ciekawego. Takim fajnym również prezentem na walentynki, jeżeli nie wiecie, co wasza obdarowywana osoba chciałaby dostać, którą roślinę, czy chciałby dostać. Również w naszym sklepie Zielonym Pokoju oferujemy zarówno na naszej stronie internetowej zielonypokój.pl, jak i w sklepie stacjonarnym w Oławie nasze bony podarunkowe na wartość, jaką sobie zażyczycie. Są one ważne przez rok czasu i można je wykorzystać zarówno online, czyli przez internet, jak i przyjść do nas do sklepu i również skorzystać z takiego bonu. Te bony również będą wysłane w poniedziałek, tak aby na wtorek dotarły właśnie do osób obdarowanych. Także możemy bezpośrednio również je wysłać tym osobom. No a wracając sobie do naszych roślinek, mamy tutaj coś takiego bardzo walentynkowego. Jest to hoya Kerry Variegata, ta jest akurat pędową sadzonką. Oprócz tej pędowej sadzonki pamiętacie, że mamy również w ofercie takie mini serduszko z wariegacją bądź Hoję Kerry, również piękna zielona roślinka. Hoje, jak wszystkie roślinki, są to sukulenty, czyli zaliczamy je do sukulentów, czyli dajemy je w miejsce bardzo jasne. Podlewamy je oczywiście sporadycznie, bo dużo w liściach gromadzą wody. No i pamiętajcie, wszystkie hoje, czy to będą Kerry, czy też hoje Crimson Queen, czy Wayetii, wszystkie te rośliny mają bardzo drobny system korzeniowy, czyli przesadzamy je dopiero po pewnym czasie.
I nie grzebiemy w ziemi, aby tego systemu nie uszkodzić, ponieważ bardzo długo ten system u hoi się rozwija, no i jest bardzo kruchy. Warto je dlatego też podlewać na przykład biohumusem, który wpływa na rozwój systemu korzeniowego, jeżeli chodzi o hoję. Obok hoi takim fajnym prezentem był oczywiście następny filodendron kolekcjonerski, Pastazanum. Tak on się prezentuje. Tutaj wychodzi następny liść. Piękna, na pewno piękny prezent. Chyba że nawet dla kogoś, jeżeli ktoś by chciał sobie do swojej kolekcji oczywiście takiego filodendrona nabyć. Jak każdy filodendron, pierwsze co należy zrobić, to na pewno wymienić tą glebę na właściwy bigos, który można zakupić. Oraz pamiętamy o tym podlewaniu, czyli podlewamy go w okresie zimowym rzadziej. Zresztą jest to taka generalna zasada dla wszystkich roślin. Podlewamy wszystkie rośliny 2 razy rzadziej niż w okresie wegetacji, czyli w okresie lata. Stanowisko będzie jasne. Pewnie sobie daje również dobrze radę w stanowisku półcienistym, ale im jaśniejsze stanowisko, tym piękniej będzie nam rósł, no i te liście będą pięknie również nabierały takiego przebarwienia. Także również mamy dla Was w prezencie naszego filodendrona kolekcjonerskiego. No to idziemy dalej walentynkowo. Na pewno te wszystkie kalansze Thyrsiflora są to roślinki, które ze względu na ten właśnie czerwony kolor mi się kojarzą właśnie z walentynkami. Bardzo łatwa roślinka w uprawie. Aby ten czerwony kolor zachować, musi być bardzo, bardzo dużo słońca. Jak przystało na sukulent, podlewamy raz na 2 tygodnie. Może to być od dołu, może być od góry. I pamiętajcie znowu tutaj, że system korzeniowy jest również bardzo drobny. Piękne rośliny, bardzo mało kłopotliwe, także tutaj nie będziemy za dużo się bawili, nie będziemy za dużo musieli w troski. Im mniej troski, jeżeli chodzi o sukulenty, tym lepiej dla tych roślinek. Pięknie one rosną. Tutaj widzimy ten okaz, ma tutaj już małego babyka. Te babyki wyrastają zawsze z boku, jeżeli chodzi o kalansze. Także na pewno polecam, są piękne, pięknie wybarwione rośliny. Także dużo, dużo słońca, tego zimowego, wiosennego słońca dla nich. Ale obok mamy również coś, co mi się zawsze kojarzy również z takim prezentem.
Smużynę, nazywaną również kalisję, ta jest Pink Lady ze względu na to, że właśnie liście są takie różowiutkie. Pod lampy, jak żeśmy sobie trzymali tą roślinkę, to ona jeszcze do tego się błyszczy, czyli na słońcu wygląda, jakby jeszcze była posypana brokatem. Pamiętamy, jeżeli chodzi o smurzyny, one się bardzo fajnie rozrastają, możemy je przycinać. Jeżeli będziemy przycinali smurzynę, no to wówczas będzie nam się tutaj pięknie zagęszczała. Podlewamy zawsze od dołu przez podsiąkanie. No i pamiętamy, że wszystkie nasze roślinki staramy się podlewać wodą przegotowaną, odstaną. Tutaj do smurzyny dodamy jeszcze nawozu do roślin kwitnących. Pięknie nam będą rosły, zaczyna się okres dużej ilości słońca, no i zaczyna się chyba również sezon na Pink Lady, różową pannę, czyli smurzynę inaczej, kalisję zwaną. Przepiękna roślinka. No to jesteśmy w świecie walentynkowym. Oczywiście mamy też inne przykłady zielonych roślin, ale zanim do nich przyjdziemy, jeszcze szybciutko o tych kwitnących. Nasza Medinilla Flamenco Magnifica też jest tak nazywana. Pamiętajcie, pierwsze co musimy zrobić, to na pewno ją przesadzić, jak ją otrzymamy. Drugie co, no to stanowisko jasne. Traktujemy ją tak samo jak monsterę i filodendrona, czyli pozwalamy podłożu przeschnąć i dopiero wówczas ją podlewamy. Nie lubi powiewów zimnego powietrza, czyli nie trzymamy ją również przy zimnej szybie. Pamiętajcie, jeżeli rośliny są w zimie przy szybach, no to troszkę odsuwamy od tej szyby, bo jednak od szyby albo z góry, jeżeli macie otwarty również nawiew, to zimne powietrze na te rośliny jednak również pada. Także o tym również należy pamiętać. Podlewamy ją tak jak filodendrona i monsterę, czyli raz na 2 tygodnie. No i warto również biohumusem. Jeżeli przesadzacie rośliny, warto biohumusem je zasilać, aby ten system korzeniowy w nowym podłożu szybko się odbudował. Podlewamy dopiero, jak przesadzacie roślinki, to podlewamy je dopiero na drugi dzień, żeby pozwolić również pewnym uszkodzeniom, które powstają pod wyniku przesadzania w systemie korzeniowym na to, aby się zagoiły. Piękna trzykwiatowa, tutaj mamy sadzonki. Następny, co mnie skusiło, jeżeli mamy, to nie jest storczyk, to jest cymium i podobne do storczyka oczywiście. Jest to duży okaz. Jeżeli piękne takie rośliny kupujecie jako prezent walentynkowy, to na co zwrócić należy uwagę? Pierwsze co na to, aby oczywiście były jeszcze pąki.
Bo jeżeli są pąki, to znaczy, że dopiero się rozwiną kwiaty. Jeżeli kupicie już kwiaty w pełni rozwinięte, no to wiadomo, że troszkę krócej ta roślinka będzie kwitła. Tutaj mamy właśnie, w różnych kolorach, to jest w takim różu, trzy są kwiatostany, cztery, przepraszam, cztery kwiatostany. Wszystkie, większość oczywiście zawsze staramy się wybierać w pąkach i traktujemy tak jak oczywiście jak orchideę, czyli kąpiemy tą roślinkę raz na jakiś czas. No i również warto używać tutaj nawozu, jak roślinka nam kwitnie. Pałeczki mogą być do storczyków orchidei, bo należy zasilać tą roślinę. Kwiaty czerpią bardzo dużo składników odżywczych. Piękna z pąków, czyli dopiero będzie pięknie na wiosnę na pewno wyglądać cymium. Super roślinka. Taka walentynkowa. No i jeszcze nie mogło zabraknąć innej miłości. Tutaj mamy Anthurium Black Love, czyli kwiaty tego anturium są w zielonym, przepraszam, w czarnym kolorze. Podobnie traktujemy nasze anturium jak storczyki, orchidee, czyli podlewamy sporadycznie. Wytrzymają oczywiście one również w stanowisku półcienistym. Bardzo łatwe w uprawie. Warto jedynie co robić, żeby pięknie błyszczały się liście, przecierać je roztworem z olejku nim. Zawsze dajemy przeschnąć tym roślinom storczykowym, czyli jak przeschną, dopiero wówczas możemy je wykąpać, czyli wsadzić do miski z wodą, zostawić na pół godziny, żeby fajnie się wykąpały, żeby właśnie kora, w której są nasze roślinki, żeby nabrała również wilgoci. No i odkładamy sobie z powrotem nasze storczykowate anturium rośliny. Jeżeli chodzi o te kwitnące, z tego co widzę, to nasze propozycje się skończyły, ale przechodzimy teraz do tych jeszcze zielonych roślinek. Coś, co bardzo dobrze wpływa na powietrze, szczególnie również jest bardzo zalecane dla alergików, są to paprocie. My tutaj mamy oczywiście Green Lady, Green Moment, paprotki w doniczce 17, bardzo fajne, gęste. Pamiętajcie, paprotki zawsze muszą mieć wilgoć, ale nie mogą być przelane i warto je również w tym okresie zimowym podlewać nawozem do paproci. Wytwarzają one takie wąsy. Oprócz tych wąsów wytwarzają ślimaczki. Te ślimaczki to są nowe listki i zdarzyć się może, że pod spodem mają czarne kropeczki. Te czarne kropeczki to są zarodniki, przez które rozmnażają się paprocie. Także tego się również nie boimy. Możemy je trzymać w łazience, czyli w bardzo wilgotnym miejscu, jasnej łazience, czyli tam, gdzie jest okno, bo żadna roślina bez okna nie wytrzyma. Możemy również je trzymać w kuchni albo w salonie. W okresie zimowym ja nie jestem zwolennikiem, aby zraszać rośliny, natomiast w okresie letnim jak najbardziej możemy również je kąpać, jeżeli chodzi o paprotki. Oprócz właśnie tej paproci mamy jeszcze Cordifolie Duffy. O, zrobiło mi się to cicho. Ta jest, jak widzicie, liście, jak możemy sobie porównać, są całkiem inne, jeżeli chodzi o kordyfolię. To są takie cieniutkie właśnie listeczki. Mamy ją w takim na wieszaku. Jest dość zawsze sztywna, zawsze ma te swoje piękne właśnie tutaj pnącza, tak jak widzimy. Ogromny rozmiar, ale w bardzo fajnej, atrakcyjnej cenie. Super roślinka. Pamiętajcie, że wszystkie paprotki jonizują powietrze, czyli to jest dobra wiadomość dla alergików. Oczyszczają oczywiście również z kawałków pleśni, czyli chłoną tą pleśń z powietrza. No i wszystkich tych ciężkich metali, które mamy, również tym zajmują się paprotki. Mam jeszcze jedną, też w rozmiarze wielkim. To ostatnio mieliśmy mniejsze, teraz mamy w większym, takim dużym rozmiarze. To na pewno znacie, jeżeli ktoś mnie ogląda, to wie, że to jest moja ulubiona paproć. Australijska Platycerium bifurcatum, nazywana łosimi rogami. A dlaczego tak? To widać właśnie na liściach tej rośliny. Również w tym dużym rozmiarze, bardzo gęsto posadzona. Po pewnym momencie liście płonne, czyli tutaj te liście właśnie, brązowieją, robią się zdrewniałe i mogą zarosnąć nam doniczkę. Najlepiej ją podlewać przez podsiąkanie. Trzymamy ją nawet dość sporo w tej wodzie, aby właśnie się dobrze napiła i to robimy raz w tygodniu, jeżeli mamy taką dużą roślinę. Ona przez kutner, który ma na swoich liściach, również pobiera dużo wilgoci, składników odżywczych, ale w okresie właśnie zimowym, jak jest sucho w mieszkaniu, ponieważ grzejemy, no to wówczas warto również dość porządnie dać jej pić, żeby się napiła. Jeżeli chce pić, to liście opadają w dół. No i wówczas wystarczy sadzić ją. Czasami ja swoje wsadzam nawet na całą noc do takiej miski wypełnionej z wodą, na drugi dzień wyciągam i super pięknie wszystko z nimi ok, nic się z nimi nie dzieje. Zobaczcie, jakie piękne, wielkie okazy. Takie są najlepsze. Ja lubię duże paprocie. Również coś dla wielbicieli alokazji. Tutaj mamy alokazję Polly, ale jak widzicie w bardzo gęstym tutaj wydaniu. Liście tej alokazji przypominają właśnie głowę smoka. Tutaj wychodzi następny listek. Mamy tutaj również, widzimy, że powstały już małe bulwki, ponieważ alokazje wyrastają z bulw, ponieważ tutaj mamy już malutkie, wyrastają obok, czyli fajne, gęste sadzonki tych alokazji w bardzo fajnej cenie. No i co? Za każdym razem, jeżeli jest okres zimowy, jesienny, wiosenny, letni, no to zawsze karmimy nasze alokazje. Gdyby nasza alokazja chciała nam zakwitnąć, to pamiętajcie, jak już wcześniej wspominałem, że kwiaty wyciągają bardzo dużo energii z roślin, dlatego też, aby liście naszej alokazji pięknie wyglądały, to takiego kwiatka od razu w zarodku należy odciąć. Nie pozwolić na to, żeby nasza alokazja kwitła.
Nawóz, jeżeli ją podlewamy z nawozem, a warto, do roślin zielonych może to być żel mineralny, to zawsze dajemy połowę dawki zalecanej przez producenta. Jeżeli chodzi o ziemię, będzie to też również bigos, czyli ziemia taka jak mają monstery, filodendrony. No i staramy się, aby tutaj wierzchnia warstwa ziemi przeschła. Można ją przecierać, żeby pięknie wyglądała. Nasze okazy są właśnie wszystkie takie już fajne, wyrośnięte w porządnym takim rozmiarze. Tutaj nie bawimy się chyba z babykami w tym przypadku. Ale pokazały się również maranty, tym razem z wariegacją. Fiesta variegata. To zrobić szybko. Piękne są, wszystkie mają fajną wariegację. A aby rośliny z Maranta Fiesta Variegata należy do właśnie grupy roślin z marantowatych. Do tej rośliny należą również calathea, Stromanthe, Ctenanthe, czyli lubią wilgoć, czyli podlewamy je nawet 2 razy w tygodniu, ale pamiętajmy, w tym przypadku te rośliny nie tolerują wody z kranu, czyli znaczy wody, która jest twarda, czyli która ma kamień oraz która ma chlor. Dlatego jak macie podłączone filtry do wody, to super. Jak nie macie, no to jest o wiele łatwiejsze rozwiązanie, bo w tym przypadku wystarczy sobie taką wodę zagotować, jak gotujecie sobie wodę na herbatę bądź kawę. Następnie niech ten kamień osiądzie na dnie. No i taką wodą również podlewamy nasze maranty. Aby była wariegacja na wszystkich roślinach, to pamiętajmy o tym, że muszą one mieć dostęp do światła. Czyli im jaśniej, tym ładniejsza jest wariegacja, jeżeli chodzi o maranty variegata. Mamy tutaj w tym przypadku. Przepiękne roślinki. No dobrze, tak pomyślałem sobie, że na pewno na walentynki niektórzy z Was chcieliby otrzymać piękne, dorodne monstery. Dużo się dzisiaj tych z folii pościągam. Nie wiem, czy zauważyliście, połowa już roślin, która przychodzi do nas, to jest w foliach papierowych i również jest w tym przypadku w papierowych osłonkach. Tutaj mamy przykład takiej monstery, którą można zakupić już w takim fajnym, wielkim rozmiarze, kilka sadzonek z perforacją, czyli z dziurami, jeżeli chodzi o te rośliny. No i monstery, o, tutaj wychodzi piękny młody listek, bardzo zdrowy, zieloniutki. Dlaczego nie zraszamy roślin? Gdybyśmy zraszali, ten młody listek otrzymałby troszkę wody do środka, wówczas zacząłby już gnić i by miał takie czarne plamy albo takie czarne znaki. Właśnie te czarne plamy, znaki na młodych liściach szczególnie jest to oznaka, że w środku właśnie do środka dostała się woda, no i tam w środku zalążku zaczęło już gnić. Czyli pamiętamy, monstery przesadzamy do większej doniczki, najlepiej na paliku. Jeżeli chodzi o bigos, to dajemy dużo wody, ziemi właśnie z bigosowatej, czyli rozluźnionej. No i pamiętamy, że one nie lubią bardzo zimna, czyli w tym przypadku, aby nam nie zmarzły takie monsterki, to trzymamy je z dala od powiewów zimnego powietrza oraz przeciągów. Im jaśniej, tym lepiej. Pamiętajcie, mimo że monstery znoszą ciemne stanowiska, to jak każda roślina, im jaśniej, tym ładniej będą nam rosły i będą nam gęstniały. Mamy jeszcze mamy rośliny, także dzisiaj trochę tych walentynkowych mamy dla Was ofert. Ja sobie tutaj wyciągam z folii następne rośliny, tym razem mamy rośliny pnące, bo takie też żeście pytali, tylko że w troszkę większych rozmiarach. Philodendron Brazil w amplu, czyli z haczykiem. Philodendron, jak każdy philodendron, ten jest Brazil. Mi się zawsze kojarzy z flagą też Brazylii. Mamy tutaj znowu gęste sadzonki. Fajnie, że wszystkie tak są fajnie ugęszczone. Philodendrony, czyli łatwe rośliny. Podlewamy je raz na 10-14 dni i to wszystko, co z nimi robimy, wytrzymują pięknie, nawet z przebarwieniami w ciemnych stanowiskach. Tutaj mamy, widzimy młode listki, właśnie wychodzą z takiego róż troszkę dostają. Jeżeli mają więcej tego światła, w mniejszej ilości światła również sobie pięknie dają. Te takie włoski, czyli korzenie powietrzne, są również fajną rzeczą z tego względu, że wystarczy tutaj, jeżeli byście chcieli sobie jeszcze dołożyć, czyli zagęścić, wystarczy sobie tutaj w połowie odciąć, włożyć tutaj do wody i z tych korzeni powietrznych powstaną korzenie właściwe, także bardzo łatwe do rozmnażania. Obok mamy tutaj Epipremnum variegata. Widzimy, że już ma perforację. Oprócz tego, że ma perforację, czyli ma tą wariegację, też fajne, duże sadzonki i również mają korzenie powietrzne, czyli również tutaj bardzo fajnie się je rozmnaża, ale jeszcze oprócz tego na amplu mamy roślina, która zda sobie radę w każdych warunkach, Epipremnum aureum z żółtymi właśnie przebarwieniami, znowu fajna, gęsta sadzonka. No i w bardzo fajnej, atrakcyjnej cenie, tak jak to pewnie widać na ekranie. Ja tutaj bym zawsze lubię sobie ciąć I sobie zawsze jeszcze dokładać, żeby było bardzo gęsto. Widzimy, że mamy tutaj fajne korzenie powietrzne. Roślina, która sobie daje bardzo dobrze radę w bardzo ciemnych warunkach. Jeżeli ktoś chce mieć pnącze w bardzo ciemnym przedpokoju, no to wówczas takie epipremnum będzie rośliną wygrywającą właśnie ten konkurs. No i jeszcze mamy palmy. Jeszcze mamy palmy. Już Wam pokazuję te palmy. Wasza ulubiona i najłatwiejsza, jeżeli chodzi o utrzymanie palm, to jest palma Chamaedorea, palma koralowa, meksykańska roślina. Widzimy bardzo gęsta, w tym przypadku w doniczce 15. Troszkę doniczki są brudne, ale to się oczyści. Jedynie co należy pamiętać, jeżeli chodzi o palmy, to to, że warto je, jak będziemy przesadzali, to nie dotykamy korzeni, ponieważ one są bardzo, bardzo czułe na dotyk, czyli korzeni nie dotykamy. Wyciągając tylko troszkę, oklepujemy z ziemi, w której są i wsadzamy do dedykowanego podłoża dla palm. Jest takie podłoże dla palm Yuki Dracen i do tego też jest nawóz właśnie też przeznaczony dla tych roślin palm Yuki Dracen. Można ją sobie zamgławiać, one bardzo lubią wilgoć. Chamedory są słynne z tego, że im nie zasychają końcówki. Nawet jeżeli ta jakość powietrza, wilgoć powietrza jest dość niska, to Chamaedorea bardzo fajnie będzie rosła. Jak widzimy, tutaj wyrastają młode liście i one są w najatrakcyjniejszych cenach. Ale oprócz tych Chamedor to mamy też palmę, która po prostu jest efektem wow. Palma Waszyngtona. Wezmę. O, Palma Waszyngtona, taka włochata. Jest to jej cecha charakterystyczna, naturalna właśnie, że posiada takie owłosienie, że tak powiem, czyli te białe. Nam się po prostu tutaj marszczą liście. Mamy tutaj trzy sadzonki, tak jak widzicie. Palma, którą w okresie letnim można wystawić sobie na dwór. Przebywając w Anglii, palmy te właśnie widziałem na dworze rosną. W okresie zimowym u nas w Polsce, w naszym klimacie trzymamy ją oczywiście wewnątrz, natomiast na okres letni można jak najbardziej wystawić sobie ją na taras, ogród. To jest jeszcze mały rozmiar, ona będzie jeszcze większa. Liście tej palmy mają właśnie taki wachlarz, jak widzimy. I nawet gdyby się zdarzyło, że tutaj końcówka nam troszkę przeschnie, to tego też nie widać, ponieważ jak widzicie, tutaj również się włochata robi. No pierwsze piękna, kolorowa, cudowna i polecam naprawdę okaz, jeden z bardziej takich Atrakcyjniejszych, jeżeli chodzi o palmy, bo właśnie przez te marszczenie się liści powstają takie piękne włochy na tej palmie. No to jeżeli ktoś dostanie w prezencie taką palmę Waszyngtona, to naprawdę zazdroszczę, bo jest piękna, cudna i wspaniała. Życzę wszystkim dużo radości, fajnego weekendu, odpoczywajcie, cieszcie się pogodą. No i zapraszamy do nas, do Zielonego Pokoju, na naszą stronę zielonypokój.pl. Dzięki, na razie, pa.